Funkcja liniowa, zadanie rozwiązywanie algebraiczne i graficzne układu równań. Mamy kolejny układ równań, podpunkt B. I tutaj też, żeby rozwiązać ten układ równań, to zrobimy w ten sam sposób, co w podpunkcie A, czyli metodą podstawiania rozwiążemy ten układ równań, ponieważ i tak musimy tutaj wyciągnąć w jednym i w drugim równaniu, ile równa się samo y do metody graficznej, więc korzystamy z tego już tworząc metodę podstawiania. Więc pierwszy, pierwsze równanie widzimy, że jest ładnie poukładane, natomiast drugie nie jest poukładane, nie jest wyciągnięte samo y, ile się równa. Dlatego robimy takie przekształcenie, że to, co z y zostawiamy na razie na lewej stronie, a trzy x damy na prawo, przerzucimy z przeciwnym znakiem. A dlatego będziemy mieć cztery y równa się minus trzy x minus dwanaście. I teraz, żeby mieć samo y, to dzielimy obustronnie przez cztery to dolne równanie, żeby zostało nam samo y, ile się równa. Jeżeli dzielimy na cztery całe równanie, to każdy element musimy na cztery podzielić. Dlatego też dzielimy cztery y na cztery, to będziemy mieć y. Minus trzy x na cztery, no to jeżeli minus trzy dzielę na cztery, to powstaje mi ułamek minus trzy czwarte, więc to będzie minus trzy x na cztery, to jest minus trzy czwarte x. I jeszcze minus dwanaście dzielę na cztery, no to będzie minus trzy. I mam już dwa wzory funkcji, które będą mi przydatne, żeby rozwiązać ten układ metodą graficzną, ale teraz sobie zastosuję podstawianie, ponieważ z jednego równania i z drugiego wyciągnęłam, ile jest równy y, no to mogę teraz wymiennie ten y sobie tu podstawiać, czyli jeżeli tu wiem, że y to jest równe minus dwa x plus dwa, e, znaczy nie, e, jeżeli y to jest minus trzy czwarte x minus trzy, tak, to ten wzór na y podstawiłam tutaj za y. Stąd y, tutaj właśnie ten y zastąpiłam wzorem na y i powstało mi u góry równanie z jedną niewiadomą, z x. No i teraz x daję na jedną stronę liczby na drugą, zmieniam stronę, to zmieniam znaki, e, dlatego tutaj będę miała po lewej plus dwa x, a minus trzy poszło sobie na prawo z plusem, więc będzie dwa plus trzy, czyli pięć po prawej. No i teraz takie równanie muszę jeszcze rozwiązać. I teraz tak, tutaj jeżeli e, potraficie zrobić takie, takie działanie minus trzy czwarte x plus dwa, no to po prostu robicie to działanie i dzielicie obustronnie przez to, co stoi przy x. Jeżeli są problemy z ułamkami, ja raczej jak tłumaczę, to pokazuję tą wersję częstszą, czyli częściej jest tak, że raczej nie do końca pamiętacie te ułamki, bo tutaj zakładam, że te filmiki no raczej w większości oglądają osoby, no, które mają trudności z tą matematyką. Tak, tak, tak mi się przynajmniej wydaje, że jednak czegoś tam nie rozumiecie, może niekoniecznie ułamki, trudno mi powiedzieć, ale myślę, że jeżeli ktoś potrafi zrobić to działanie na ułamkach i sam sobie rozwiąże i mi się zgadza, to nie przeszkadza Wam to, że ja to rozwiązuję troszeczkę innym sposobem, no dla tych, którzy sobie nie radzą z ułamkami. Więc żeby tutaj się pozbyć ułamków, żeby nie liczyć z ułamkami, No to mnożę każdy element tego równania razy wspólny mianownik, czyli razy mianownik, który tutaj jest. Czyli mnożę minus trzy czwarte x razy cztery, to jest minus dwanaście czwartych x, bo tylko górę mnożę i dzielę przez dół, czyli minus trzy x. Stąd tutaj minus trzy x, następnie też razy cztery mnożę sobie dwa x, no to jest osiem x i piątkę razy cztery to mam dwadzieścia. I to są te same równania i z tych równań wyjdzie to samo rozwiązanie, bo, rozwiązanie, bo są to równania równoważne, tylko no, z tą różnicą, że tutaj jest łatwiej to policzyć i nie ma ułamków, tak? Więc jeżeli chcemy się pozbyć ułamka, to mnożymy każdy element tego równania razy mianownik, tak? Czyli wszystko, każde po kolei razy cztery i wtedy Wam wyjdzie to samo, bez ułamków. No i teraz to górne równanie rozwiązuję, czyli minus trzy x plus osiem x to jest pięć x równa się dwadzieścia, czyli x będzie równe cztery. No i jeżeli już wiem, że x jest równe cztery, to teraz postawiam tutaj sobie za x to cztery, czyli tu będę miała jako y działanie minus trzy czwarte razy cztery to jest minus dwanaście czwartych, czyli minus trzy. I jeszcze minus trzy to da mi razem minus sześć, więc z metody algebraicznej wyszło nam rozwiązanie x równe cztery, y równe minus sześć. Jeżeli rozwiążę to, ten układ równań metodą graficzną, to też e, powin, to, powin, to punkt przecięcia się tych dwóch wykresów powinien mieć współrzędne cztery minus sześć. No i teraz to sprawdzam. Czyli tutaj przepisałam ten sam fragment, wkleiłam, gdzie e, wyciągam te wzory funkcji z tego układu równań. Jak już mam te wzory funkcji, to robię sobie tabelki. E, I teraz pierwsza funkcja, y równe minus dwa x plus dwa. Tutaj standardowe punkciki, nie ma tu ułamka w tym wzorze funkcji, czyli daję sobie na przykład minus jeden, zero, jeden i podstawiam kolejno te x do wzoru tutaj na y, czyli minus dwa razy minus jeden to jest dwa, plus dwa to będzie cztery, tu wpisuję. Za x daję zero, to będzie dwójka, za x jak dam jeden, to mam minus dwa plus dwa, czyli zero. Nanoszę sobie te punkciki, ich współrzędne na wykres. Patrzę, jaki mam tutaj schodek. Widzę, że schodek to jest dwa w dół, jeden w prawo, dwa w dół, jeden w prawo. I w ten sam sposób rysuję kolejne punkciki. Jak chcę iść odwrotnie, no to idę jeden w lewo, jeden do góry, tak? Jeden w lewo, jeden do góry i tak będę miała kolejne. No i potem łączę sobie linią, jak już mam wystarczającą ilość tych punktów. No i kolejna funkcja, tutaj jeżeli mam taką funkcję, że jest w, w, we wzorze ułamek, no to wtedy daję sobie w takiej sytuacji, kiedy ten ułamek jest przy x, to daję sobie wielokrotności mianownika jako punkty na x, to wtedy nie uzyskam ułamków. Więc daję sobie minus cztery, zero, cztery. Gdybym miała w mianowniku trzy, to bym dała minus trzy, zero, trzy, gdybym miała w mianowniku dwa, dałabym minus dwa, zero, dwa i tak dalej. Więc podstawiam sobie teraz te, te punkty te x tutaj do wzoru, czyli minus trzy czwarte razy minus cztery to jest dwanaście czwartych, czyli trzy, minus trzy to będzie zero. Jak podstawię zero, no to wyjdzie mi minus trzy i jak dam czwórkę, no to będę miała minus dwanaście na cztery to jest minus trzy i jeszcze minus trzy to minus sześć. No i nanoszę te punkciki. Jeżeli one są, one są takie bardziej odległe od siebie, no to wtedy wystarczy, wystarczą te trzy punkty tak naprawdę. No i też ważne, żeby było widać punkt przecięcia. No i widać go bardzo dobrze, że punkt przecięcia ma współrzędne cztery minus sześć. I dokładnie tak samo nam wyszło tu w rozwiązaniu. Cofniemy się tylko. Może nie będę już tego cofać, tylko po prostu sprawdzę, czy też nam wyszło cztery minus sześć. Tak, cztery minus sześć, więc tutaj można sobie jeszcze dopisać rozwiązanie, że x jest równe cztery, y równe minus sześć i to jest para liczb, która spełnia ten układ równań.